Intel czy A M D? Ta wojna od lat dzieli użytkowników komputerów osobistych. Ostatnio premiera Ryzenów trzeciej generacji wprowadziła niemałe zamieszanie na rynku procesorów. Jednak czy czerwoni są godnym konkurentem teamu niebieskich? Ja jestem Alo i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek na kanale Technostrefa. Oglądajcie! Dziś na warsztat bierzemy dwa laptopy gamingowe z bliźniaczymi modelami procesorów. Ale zaraz, zaraz, jeden ma procesor Intela, a drugi oczywiście A M D. Zwycięskiego laptopa oraz procesor poznacie dopiero na końcu, także oglądajcie dalej, a my przechodzimy do testów. Po mojej lewej znalazł się laptop z procesorem Intela, a dokładniej jest to i pięć dziewięć tysięcy trzysta H. Pamięć RAM w tym przypadku to osiem gigabajtów. Z kolei po mojej prawej znalazł się przedstawiciel z procesorem A M D. Jest to Ryzen siedem trzy siedem pięć zero H. Model ten jest dość rzadko spotykany w laptopach, jednak doskonale nadający się do porównania właśnie z tym Intelem. W tym laptopie znajdziemy już szesnaście gigabajtów pamięci RAM. Możecie sobie zadać jednak pytanie, jaki jest sens porównywania takich laptopów, skoro specyfikacja jest tak różna? Sęk w tym, że skupimy się tylko na możliwościach samych procesorów. Warto też dodać, że w przypadku procesora A M D mamy do czynienia z serią Ryzen siedem, czyli teoretycznie mocniejszą jednostką w porównaniu do Core i pięć. Jednak jak prezentują się poszczególne wyniki w testach syntetycznych, przejdźmy dalej. Podczas wszystkich testów laptopy były oczywiście podłączone do zasilania i dodatkowo oba zostały ustawione w tryb pełnej wydajności. Do zbadania ich możliwości posłużymy się programami do testów syntetycznych Cinebench, Geekbench oraz Passmark. W przypadku testów praktycznych skupimy się na renderowaniu materiału wideo w rozdzielczości cztery K w programie Adobe Premiere Pro. Na początek poczciwy Cinebench R piętnaście, w którym sprawdzimy wydajność single core oraz multicore w obydwu procesorach. W tym teście Intel nie pozostawił konkurentowi żadnych szans. W teście wielowątkowym uzyskując osiemset dwadzieścia dwa punkty, a w przypadku Ryzena było to tylko sześćset dziewięćdziesiąt osiem punktów. A zatem różnica wynosiła ponad sto punktów. W przypadku testu pojedynczego rdzenia różnica pomiędzy dwoma jednostkami była już ogromna. Intel uzyskał sto sześćdziesiąt osiem punktów, natomiast procesor od A M D tylko dziewięćdziesiąt. Teraz przejdźmy do programu Geekbench, który bada jednostkę centralną pod kątem różnego rodzaju działań wymagających dużej ilości obliczeń od procesora. I tak w przypadku testu wielowątkowego Intel uzyskał trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt cztery punkty, natomiast Ryzen trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt trzy. Różnica nie jest tak rażąca jak w przypadku programu Cinebench, ale jednak wciąż zauważalna. W przypadku testów na pojedynczym rdzeniu różnice są już znacznie bardziej widoczne. Procesor od niebieskich uzyskał bowiem tysiąc dziewięćdziesiąt jeden punktów, A M D siedemset dziewiętnaście. Jako ostatni wyznacznik do naszego porównania wybraliśmy program Passmark. Jak możecie się domyślić, tutaj Intel okazał się lepszy, choć nie można powiedzieć, że A M D uzyskało słaby wynik. Propozycja od niebieskich zakończyła test z ogólnym wynikiem na poziomie dziewięć tysięcy sześćset dziewięćdziesięciu czterech punktów. Natomiast procesor od czerwonych uzyskał osiem tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt siedem punktów. Można się zastanawiać, skąd takie, a nie inne wyniki. Zanim jednak przejdziemy do podsumowania, sprawdźmy jeszcze najważniejsze, czyli jak wypada szybkość renderowania tego samego materiału w rozdzielczości cztery K przy użyciu programu Adobe Premiere Pro. Cały klip miał około ośmiu minut. Całość została zrealizowana również bez wspomagania karty graficznej. Innymi słowy, wszystkie obliczenia wykonywał tylko i wyłącznie procesor. Tutaj prawdopodobnie największe zaskoczenie, ponieważ A M D obiecywało, że najnowsze konstrukcje będą świetnie nadawać się do pracy. No i prawda jest niestety inna. Intel uwinął się z renderowaniem tego samego klipu w około jedenaście minut, kiedy A M D zajęło to ponad dziewiętnaście minut, czyli prawie dwa razy dłużej. Tym samym przejdźmy do podsumowania. Do samego testu podeszliśmy bardzo neutralnie. Intel zdołał przez ostatnie lata udoskonalić swoje konstrukcje zarówno pod względem wydajności, jak i optymalizacji. Z kolei A M D powróciło na rynek jeszcze w tym roku z nowymi C P U, które zdołały sporo namieszać na rynku komputerów stacjonarnych. W przypadku laptopów jednak mamy do czynienia z kilkoma problemami. Po pierwsze jest to dostępność. Obecnie na rynku bardzo trudno jest znaleźć laptop, który będzie właśnie wyposażony w procesor A M D. Inną sprawą jest niewątpliwie różnica w wydajności pomiędzy procesorami laptopów, no i desktopów. Nie można jednak odmówić w tym miejscu zwycięstwa Intelowi. No i tak jak obiecałem na początku, zatem przedstawię Wam również laptopa i wygranym laptopem jest M S I G L sześćdziesiąt trzy. Kolejny już model z bardzo cenionej serii laptopów gamingowych, dostępnych w bardzo przystępnych cenach dla wielu konsumentów poszukujących wydajnych maszyn. Jak już wspomniałem na początku, na pokładzie znalazł się procesor Intel Core i pięć dziewięć tysięcy trzysta H oraz karta graficzna G T X szesnaście pięćdziesiąt. Zestaw świetny jest także do gier. Dajcie znać w komentarzu, czy jesteście zainteresowani bardziej szczegółowym testem tego laptopa. Zatem porównanie zakończyło się wygraną Intela. Niemniej jednak trzymamy kciuki za dalsze prace A M D, aby w przyszłości dorównał swojemu konkurentowi. W końcu bez zdrowej rywalizacji na rynku nie moglibyśmy cieszyć się tak wydajnymi maszynami. A ja tymczasem będę się już z Wami żegnał. Dajcie znać w komentarzu poniżej, czy podobała Wam się tego typu forma testu laptopów. No i oczywiście podzielcie się tym odcinkiem ze swoimi znajomymi, którzy właśnie może mają dylemat, jaki procesor wybrać. Tymczasem mówił do Was Alo, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie o tym, żeby wbić na naszą stronę technostrefa kropka com oraz oczywiście odwiedzić naszego Instagrama technostrefa, zaobserwować nas tam, a także pamiętajcie o tym, aby zasubskrybować kanał Technostrefa z dzwoneczkiem, koniecznie, aby nie przegapić nowych naszych odcinków. Jeszcze raz dzięki bardzo za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia, na razie i pa pa!